Rodziców, wielebnych księży, grono pedagogiczne, pracowników szkoły, wszystkich uczniów, a szczególnie gorąco uczniów klas pierwszych na uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego 2007-2008. Chcę poinformować, że pan dyrektor Jan Choiński odszedł na emeryturę. Życzymy dużo zdrowia oraz samych słonecznych dni. Na stanowisku wicedyrektora do spraw dydaktycznych pozostaje pani profesor Teresa Urbańska. Z funkcji wicedyrektora do spraw wychowawczych zrezygnowała pani profesor Ewa Boguszewska. Serdecznie dziękuję za roczną pracę na tym stanowisku.
To nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie przez panią dyrektor na uroczystość, na inaugurację nowego roku szkolnego. Na pewno jest to bardzo ważne wydarzenie w życiu szkoły, w życiu naszej społeczności, ale też na pewno jest to bardzo ważne wydarzenie w skali państwa.